Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na test nowości do makijażu z marki Affect. Mam tutaj na myśli podkład Cover Touch HD, bazę nawilżającą, ona wyszła razem z tym podkładem. Mam również korektor Eye Retouch. On wyszedł troszeczkę później po podkładzie. I chyba nowy puder z Affect, jest to mineralny puder sypki Soft Touch. Powiem tak, ja produktów tego typu do makijażu twarzy z Affect nigdy nie miałam, więc jest to zupełnie nowość dla mnie. Powiem tak, na opakowaniach tutaj niewiele jest napisane, w sumie to nic nie jest napisane na temat tych produktów. Przeczytam Wam teraz, co producent obiecuje odnośnie tego podkładu. Stworzony we współpracy ze szkołą wizażu Pro Makeup Academy, podkład matujący Cover Touch HD. Sprawi, że cera będzie wyglądała nieskazitelnie w każdej sytuacji. Specjalnie opracowana formuła zapewni mocne krycie oraz maksymalną trwałość przy jednoczesnej, wyjątkowo lekkiej, delikatnej konsystencji, która nie obciąża skóry. Ekstrakt z alg chroni przed szkodliwym wpływem czynników zewnętrznych i zanieczyszczeniami. Dodatkowo pozwala na zmniejszenie utraty wody przez skórę, zapewnia efekt wygładzonej, delikatnie satynowej, zmatowionej skóry. Podkład zamknięty jest w buteleczce z pompką, która pozwala na precyzyjne dozowanie podkładu. Zaleca się stosowanie razem z tą bazą, oczywiście. 4 kolory, pojemność 27 ml. O, jest tutaj napisane z boku rzeczywiście 27 ml. Podkład jest dedykowany do skóry tłustej, mieszanej, skłonnej do nieskonałości. Mocne krycie, satynowo-matowy efekt, komfortowa aplikacja, odporny na pot i dużą wilgotność. No, zobaczymy, jak to będzie. Dużo producent obiecuje. Zobaczę jeszcze sobie tą bazę, co tutaj ta baza ma robić. Ultra nawilżająca uniwersalna baza pod makijaż, stworzona we współpracy ze szkołą wizażu Pro Makeup Academy, do każdego typu cery. Zmniejsza widoczność porów, zmarszczek, lekka nieobciążająca konsystencja, złagodzenie podrażnień, zaczerwienień, przedłużenie trwałości makijażu. Konsystencja lekka, nawilżająca. No, zobaczymy. Natomiast ten korektor, już czytałam o nim wcześniej, ten Eye Retouch, to jest korektor dedykowany pod oczy, ma nie włazić zmarszczki, super kryć i tak jakby trochę nawilżać skórę pod oczami. Ok, także nie będziemy już marnować czasu, przechodzimy teraz do testu. Słuchajcie, ja tutaj mam taką plastikową klatkę jak zawsze. Na swojej skórze mam jedynie swoją pielęgnację, którą zawsze używam, więc zaczniemy sobie od bazy. No jestem ciekawa, kurczę, ja zawsze muszę te opakowania tak poniszczyć, że one się już później nie nadają do niczego. Baza wygląda tak. Ma tutaj oczywiście pompeczkę. Ma dosyć taki jasno-różowy odcień.
Ok. Jest, no dosyć taka rzadka. Ok, nałożę sobie tutaj. Ale jest przyjemna. Ją się nakłada jak krem. A czuję też, że troszeczkę jest jakby silikonowa. A tak tylko troszeczkę. Bazę nakładało mi się bardzo dobrze. Skóra wygląda na taką nawilżoną. I jeszcze tak, wracam do tego podkładu. Ja go mam w odcieniu chyba jeden. Tak, jeden. Numerek. Podkład prezentuje się tak. Również taka sama buteleczka jak ta od bazy. Pompeczka wygląda na jasny odcień z odrobiną żółtego pigmentu, czyli coś dla mnie. I sobie teraz zobaczymy tutaj. To nie było nic, nie było nic, żeby wstrząsnąć. Przynajmniej nie widziałam. Konsystencja jest niezbyt gęsta, podkład ścieka i ma taki ładny, zobaczycie, jasny, żółtawy odcień. Podkład będę nakładała gąbeczką z Glam Shopu, tą ściętą taką. No powiem Wam, że tak krycie to takie zbyt mocne nie jest, ale jest. Tutaj sobie zrobiłam sama ciapki na twarzy. To mam mniejsze krycie, ale jak nakładam go gąbeczką bezpośrednio, to się więcej tego nakłada, już krycie jest mocniejsze. Odcień idealny dla mnie, ale strzeliłam. Ja mam takie okresy, że albo strzelam w dziesiątkę z odcieniami podkładów, albo wybieram same za ciemne i różowe. Ostatnio mam dobrą pasę, więc mam nadzieję, że potrwa ona jak najdłużej. No, od razu sobie troszeczkę na powieki przeciągam. Powiem wam, że bardzo jestem ciekawa tego korektora, bo ja kocham korektory, które dają naprawdę mocne krycie. Powiem tak, że ten podkład, on ma być niby matujący. Tutaj jeszcze mi trochę zostało, ale chyba już nie będę nigdzie dokładać. Ok. Na tą chwilę podkład ma takie dosyć świetliste wykończenie. Ładnie wygląda. Nie wchodzi na razie w żadne zmarszczki. Ok, przechodzimy teraz do korektora. Korektor ma w odcieniu light. Aha, on jest tutaj jeszcze tak dodatkowo folią zabezpieczony. A nigdy nie spotkałam się tak, żeby był i w pudełeczku. Korektor wygląda tak jak podkład, tylko taka mini, mini wersja. Zobaczymy, jak ten odcień light. Wiem, że on jest najjaśniejszy. Bardzo żółty jest. Nie wiem, czy nawet nie jest ciemniejszy od tego koloru podkładu. Tej jedynki. Korektor zawiera taki standardowy aplikator. Nie jest on duży, po prostu taki zwykły. I zobaczymy teraz, jak to będzie tu wyglądało. No, żółty jest, nie? Ciekawe czemu, bo on jest w tym momencie ciemniejszy od podkładu.
Trochę się zdziwiłam. No idzie lato, to na pewno będę za chwilę używała ciemniejsze podkłady. To będzie się super sprawdza, ale fajnie kryje. Widać, prawda? Fajnie kryje, no. I nawet powiem wam, że ten żółty odcień się już tak wtopił, że nie wygląda już na taką żółć. Zobaczcie, jak wygląda przed przypudrowaniem. Ładnie przykrył te cienie, prawda? No to teraz przechodzimy do pudrowania. Ja również dzisiaj tego pudru będę używała pod oczy, bo chcę zobaczyć, jak on się tam sprawdzi. On jest tutaj jeszcze zaklejony. Powinnam to zrobić wcześniej. Okej. O! A to dziwne. Ten produkt, dopiero go otworzyłam, sami widzieliście, a on tutaj już jest wysypany. I otwarty był chyba. Ale dziwne, bo tutaj w środku ta naklejka jest dalej. Więc może to się po prostu jakoś przedostało. Nie wiem, bokiem? Bo mam uszkodzone opakowanie. Tak mi się wydaje. Widzicie, tutaj jest ta końcówka, którą powinnam sobie zdjąć i wtedy powinien wysypać się puder. A jej w tym momencie nawet nie mogę zdjąć. A widzę, on się tutaj wysypał z drugiej strony w ogóle. Bo ta naklejka jakby tak, ona tak odeszła z jednej strony. Okej, zdjęłam ją. No i teraz pewnie będę mogła przekręcać. Tak, okej. Dobra, uratowany. Po prostu, no taka sytuacja. Przechodzimy teraz do przypudrowywania korektora pod oczami. Całej twarzy wezmę sobie tu jeszcze, wklepię sobie, żeby później mi nie wchodziło nic po zmarszczki. Biorę pędzelkiem ten puder. On ma taki, jeszcze Wam pokażę, beżowy odcień, taki neutralny. On jest żółty, nie jest różowy. Teraz biorę duży pędzel i sobie go po prostu będę wtłaczać w twarz. Ma być soft touch, czyli takie miękkie wykończenie musi zostawiać. Widzę, że mi się tutaj troszeczkę na mojej bluzce obsypało. No ale to nic. A to sobie lusterko i popatrzę tak z bliska. No powiem wam, pod oczami nie wygląda to za ciekawie w tym momencie. Okolica pod oczami wygląda trochę sucho. No pokażę Wam z bliska.
Widać tutaj, prawda, że tak jakby się trochę zasuszył. No mam nadzieję, że to tak już nie zostanie, że to jednak zmieni się i będzie dobrze wyglądało. Dobra, moi kochani, także teraz sobie zrobię szybko brwi, makijaż oczu i wrócę do Was, wykończymy sobie twarz i sobie podsumujemy, jak ten podkład wygląda. Ok, kochani, mam już brwi zrobione i makijaż oczu. Zatem przechodzimy teraz do wykończenia makijażu twarzy. I powiem Wam, że przez ten czas, jak robiłam makijaż oczu, to no, obserwowałam ten podkład i bardzo ładnie wygląda. Bardzo ładnie. Nawet tutaj już pod oczami, nie wiem, to jakby się po prostu wszystko wchłonęło i zlało w jedną całość i wygląda to teraz dobrze. No ale dobra, przechodzimy teraz do wykończenia makijażu twarzy. Będę używała mojej ulubionej chyba paletki, tak, Cheek Paradise, to jest dosyć stara edycja, ale bardzo lubię te produkty i używam Hoola bronzera. Nakładam go po prostu tutaj na kości policzkowe. Okej. Bronzer mam już nałożony. Użyję jeszcze takiego bronzera z Sensique w odcieniu 107, żeby sobie tak jakby pogłębić konturowanie. To jest taki chłodny brąz. Bardziej tak zaznaczyć te kości policzkowe. Jako różu, to używam tego różu z Rockateur. To jest taki zgaszony róż. Nie do końca matowy, ale też nie błyszczący, taki satynowy. Dawno nie używałam tej paletki, zapomniałam, jak te produkty pachną. I teraz jako rozświetlacza będę używała z takiej małej paletki rozświetlacza Cookie, również z Benefit. On wygląda tak tutaj. Nałożę sobie jeszcze pomadkę, a będzie to dzisiaj Maybelline Move For Me 373. To jest taki dosyć ciepły nudziak, trochę ciemniejszy.
Podsumujemy sobie teraz, jak mi się pracowało z tym podkładem, jak mi się nakładało te produkty, bronzer, rozświetlacz, róż na ten podkład i puder. Powiem tak, teraz wygląda to już naprawdę bardzo fajnie. Róż, rozświetlacz i bronzer nakładało mi się bardzo dobrze na ten puder i na ten podkład. Nie porobiły mi się żadne plamy, wszystko się bardzo fajnie rozcierało, nie miałam z tym najmniejszego problemu. No mi się podoba, jak to teraz wygląda. On jest bardziej matowy, ten podkład. On również w opisie ma mat, ale nie jest to taki tępy, tępy mat, tylko po prostu taki, no, satynowy mat. Jestem ciekawa, jak on się będzie sprawdzał w ciągu dnia, bo dzisiaj robię kilkugodzinny test, a mamy teraz godzinę 11:16, czyli myślę, że spotkamy się za, no, na pewno 10 godzin. Z czego się bardzo cieszę, to to, że ten korektor pod oczami już dużo lepiej wygląda niż na początku, bo wiązałam z nim wielkie nadzieje, a później mówię, kurczę, o co chodzi? I ten odcień, który na końcu okazał się, że naprawdę jest fajny i spoko, to jeszcze później tak dziwnie wygląda pod oczami, mówię, nie, to nie może być prawda, przecież Affect ma super produkty. I teraz naprawdę fajnie to już wygląda. Na chwilę obecną jestem na tak. Zobaczymy, jak ten podkład, puder i korektor będą się sprawdzały w ciągu dnia. W tym momencie nie mam takiego uczucia ściągnięcia, ale myślę, że to też jest zasługa tej bazy, bo ta baza naprawdę była bardzo przyjemna podczas nakładania. Taka bardzo nawilżająca, może troszeczkę silikonowa, no ale wiadomo, ma być też wygładzająca, więc troszkę tam to silikonu musi być. Tak jak powiedziałam, spotkamy się za te 10 godzin, zobaczymy, jak się wszystko to utrzymało, jak to pracowało, czy się nigdzie nie starł, czy nie wszedł mi w żadne zmarszczki. Także do zobaczenia po 10 godzinach. Pa! Hej kochani, mamy godzinę 21:15, czyli 10 godzin później wracam do Was i podsumujmy sobie, jak sprawdziły się te podkłady. Tutaj mam jeszcze korektor i ten puder z Affectu. Powiem Wam tak, w ciągu dnia się dużo przyglądałam, bo byłam, no <laughs> szczerze mówiąc, bardzo ciekawa, jak to wszystko wyjdzie. I jestem bardzo mile zaskoczona, bo mimo tego, że ja mam cerę mieszaną, a minęło już 10 godzin, było dzisiaj ciepło, ja przed chwilą wróciłam z dosyć długiego spaceru, więc jakaś tam aktywność fizyczna była. No podkład wygląda naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Nie czuć go na twarzy, nie wyświecił się za bardzo. No wiadomo, troszeczkę tutaj w strefie T się będzie świecił, ale dla mnie to jest jak najbardziej normalne świecenie, takie zdrowe. Jeżeli chodzi o ten podkład, bardzo mi się podoba, na pewno będę go używać, ma bardzo ładny kolor.
Baza bardzo mnie zaskoczyła, była bardzo taka nawilżająca, taka treściwa. No i tak, widać, ja mam cerę mieszaną i używam bazy nawilżającej i nie mam wielkiego błysku na twarzy, więc chyba to świadczy o tym, że jest to bardzo dobra baza. Korektor, no to <laughs> było moje takie dzisiejsze chyba największe zaskoczenie, bo na początku myślałam, że będzie świetny, nie mogłam się doczekać wręcz, kiedy go użyję, a później mówię, o nie, kurczę, ten kolor nie taki i on tak dziwnie wygląda, jakby trochę właził mi w zmarszczki, jakby się już od razu zasuszał po przypudrowaniu tym pudrem. Ale teraz wygląda to już fajnie. Jeżeli chodzi o ten puder, no to też go będę używać, bo tak jak już mówiłam, mam nadzieję, że o tym mówiłam, że on nie daje takiego tępego matu na twarzy, tylko twarz jest taka satynowa, no to jest puder mineralny. Bardzo ładnie nakłada taką woalkę na twarz. Jak widać, po 10 godzinach utrwalałam makijażu niczym, żadnym sprayem i tak ładnie utrzyma mi ten podkład i bazę nawilżającą pod nim na mojej mieszanej cerze. No naprawdę wow, na pewno będę używać. Także, moi kochani, jeżeli chodzi o te produkty, to ja Wam naprawdę serdecznie je polecam i już rozumiem, dlaczego tak wiele innych osób je poleca, bo są to po prostu wspaniałe kosmetyki. I nie ma co mówić, marka Affect no chyba jeszcze nie wypuściła żadnego złego produktu. A widziałam, że szykują się nowości, więc myślę, że na pewno je kupię i przetestujemy sobie razem. A teraz dziękuję Wam już bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego razu. Buziaki. Pa!